Siema, ja jestem Florsen, witam w kolejnym odcinku z gry Dead by Daylight. W dzisiejszym odcinku będziemy testowali najnowszego killera na najnowszym PTB, czyli The... Absolutnie nie pamiętam, jak się nazywa, The Houndmaster. I póki co, bo trochę już sobie wcześniej grałem, no mid killer, nie podoba mi się w ogóle jej design. Jeśli chodzi o design, to ma na poziomie Skull Merchant, czyli gówno. Ciekawostka, okazało się, że ona jest chyba piratką jeszcze. Ale naprawdę, jej design mi się nie podoba, moc też ma średnią, ale dobra. Przejdźmy do jej perków. Jej perkami są tak. No Quarter. Jeśli surv, który sam się leczy, dostaje, gdy sam się leczy i ma 75% progresu, dostaje skill checki. Tak jak w 3 Mercy Stormie cały czas skill checki. Jeśli jednego skill checka nie trafi, to leczenie jest interrupted i surv dostaje status broken na 30 sekund. Szczerze mówiąc, ten perk dosłownie jest w sumie dobry tylko na killerów pokroju Doktor może, albo po prostu jakiś pod anty-heal całkowity. Jedynie pod to byłoby dobre, ale też surwy często się leczą razem, więc taki naprawdę bardzo sytuacyjny perk to jest, ale taki bardzo, bardzo, albo byś musiał mieć cały build pod niego. Scourge Hook Jad Compass. Jeśli powiesimy surwa na Scourge Hooku, to widzimy aurę gena, który ma najwięcej progres na żółto przez 10 sekund. Oraz jeśli surv ściągnie surwa z haka, to ten hak staje się Scourge Hookiem. Naprawdę jestem zadowolony z tego Scourge Hooka, bo nareszcie dodali całkiem mocnego Scourge Hooka, bo już z niego parę razy grałem i jest naprawdę przyjemny. Można też wreszcie zmieniać położenie tych Scourge Hooków, a nie, że możesz mieć w najbardziej gównianych miejscach, tylko w jakimś naprawdę użytecznym.
Come on.
I
Don't look at me like that.
to się ty patrz chociaż na mnie, a nie do boku. Dobra. I trzecim jej perkiem jest All Shaking Thunder. Jeśli zeskoczymy to z wysokiej wysokości, wysoka wysokość, geniusz, z wysokości, to nasz lunge attack jest większy o 75%, dłuższy o 75% na 16 sekund. I ten perk ma bardzo długi cooldown w postaci 5 sekund. To również jest sytuacyjny perk, bo są mapy, na których w ogóle nie będziesz miał z tego value. A są mapy, na których możesz mieć nawet boskie value z tego, ale tak siak kolejny niszowy perk moim zdaniem. I śmieszny, ale niszowy. Jedynie co do tego killera warto dla tego Scourge Hooka moim zdaniem kupić. A jej addonami, jakim wziąłem, jest Young Coconut. O, dopiero teraz zauważyłem, jak to się nazywa. <laughs> Śmiesznie, kokosa po prostu bierze. Zwiększa przyspieszenie psa, jego chase'a o 5 sekund oraz Not a Trope, czyli mamy zmniejszony cooldown basic ataku, gdy zaatakujemy surwa, który jest złapany przez psa o 40%, chyba tak to działa. No i jeszcze na szybko moc wytłumaczę jej. W skrócie, ma ona psa, może go wysłać, żeby próbował dorwać surwa, tak złapać go jak Deathslinger swoim tym strzałem. I potem musi podejść do tego i uderzyć to go, żeby surw został zraniony. Jeszcze ma jakieś poszukiwanie ten pies, które dziwnie działa, jakiś status daje surwom, po prostu taki pod tracking coś. Muszę wam to pokazać, bo szczerze sam trochę tego nie rozumiem, ale dobra, widzimy się w meczach. I dobra, jesteśmy w pierwszym meczu na Area of Crows, na bot oczywiście gramy. Zapomniałem wziąć opening na nową mapę, to trochę my bad. No i dobra, czy mamy tu Scourge Hooka, żeby zaprezentować, że można przenieść? Oczywiście, że nie mamy Scourge Hooka i właśnie tak, ten pies ma komendy i może uda mi się pokazać jak... Nie pokażę, ale jakiś ma jeszcze redirect chase, zauważyłem. Jeszcze tego ani razu nie użyłem. Okej, myślałem, że trafi to. I właśnie to też dziwnie działa. Dobra, złapię? Co jest? O kurde. O kurde. Okej, to mi się całkiem podoba. Nie uciekaj. I właśnie to tak ten pies to łapie. I kurde, ten addon jest strasznie mocny. On właśnie tak zmniejsza cooldown. Ogólnie bycia złapanym przez surwa. Że... Dobra, złapię kogoś? O kurde, złapał. Kurde, ej. Dobra. Śmieszne, że wreszcie odkryłem, o co chodzi z tym redirect chase'em. Bo w sumie nawet nie wiedziałem, że coś takiego... A, okej. Nawet nie pamiętam, co dałem tym botom. Ma również on, ten pies, jakiś search, ale no jak już mówiłem, trochę tego nie rozumiem. Dobra, złapaliśmy Cherry, właśnie ją powalimy. Mamy tam Scourge Hooka, to go wykorzystajmy. O, czemu ona ma broken? Może przez ten search? Przez to, że on ją złapał? Właśnie ten killer też ma problem jak Skull Merchant, że ma strasznie dużo rzeczy i człowiek po prostu nie ogarnia, co ten killer ma. Właśnie Skull Merchant ma to samo, że po prostu człowiek nie ogarnia, o co chodzi z tym killerem czasami już. Dobra.
Kurde, ale dobra, to mi się wydaje śmieszne akurat ten redirect chase. Dobra, za kim my biegniemy? A, za Cheryl. Albo jednak nie. Zmieniłem zdanie. Ja jestem debilem. Ja się prawie nabrałem na to. W sumie się nabrałem teoretycznie. O kurde, jednak złapałem. Nie spodziewałem się tego. Dobra. Jezu, ej, dobra. Na następnym meczu biorę nową mapę, bo zapomniałem wziąć offeringu na nią. O mój... Dobra, powalony. Jeszcze chcę wam pokazać te szukanie, tylko że nie mam kiedy to użyć. Dobra, tutaj... O kurde, ej, to działa nawet gdy zostanie zrobiony gen, a to śmieszne akurat. Nie wiem, search comment. Czemu akurat szczury ona gada? Co, bo szczury lądowe, bo ona myśli, że... No i właśnie ten search, no, on dosłownie nic tu nie zrobił. Dosłownie nic. I takie trochę... Fajnie, że mogłem użyć mocy. Jezu, nie za długi ten Fajnie, że było słychać, jak ona w ogóle zrzuciła to. A zobaczmy, czy... Nie, jestem chyba za wolny na to, żeby móc ją tu wziąć, niestety. No, niestety więcej nic nie zrobimy, bo to bot, a boty, no, są też dość specyficzne. Łapiesz? A, dobra. Czemu tak późno dopiero mogłem ten redirect chase? To też trochę dziwne było. Właśnie o to mi chodzi, że nie podoba mi się trochę ta moc, bo właśnie jest też ten killer clunky. Ma strasznie denerwujące dźwięki. Jak Chase Music ma dla mnie przyjemny, moim zdaniem. Co widziałem, że dużo ludzi całkiem narzekało na to. Mi się podoba Chase Music, ale nie podoba mi się to, że ona również gada, że kolejny killer, co ma voice line, to jest. Również to dyszenie psa mnie denerwuje, tak szczerze. Ale to już może po prostu coś ze mną jest nie tak. Ale no... Ale czemu raz mogę użyć tego redirect, raz nie? Tego nie rozumiem. Bo teraz nie miałem opcji, żeby tego użyć. Więc to też właśnie... Killer trochę pobugowany. On tu... Co? A, on tam został. Dobra, to niech tam będzie. Kocham ślady w grze Dead by Daylight. Okej, złapie... Ajajaj, blisko było, żeby złapał. Tak, i wracaj psie. Geniusz, naprawdę.
Czemu jest... Ale to jest głupie, że jestem spowolniony. Fajnie, że ten pies jest czasami użyteczny. No i właśnie... No, jak już mówiłem, nie jestem fanem tego killera. Już... Dracula jest na pewno 100 razy śmieszniejszy, gdy go testowałem na PTB. A tak to no ten killer no... Może też na boty gram, a boty wiadomo mają cheaty. Ale still... Nienawidzę tego Mirror Illusion. Jako iż jestem debilem, będę się na to zawsze łapał. Ej, o kurde. I teraz łapał. Okej, akurat ten addon jest strasznie mocny. Widzicie, jak krótki cooldown mam? Wyobraźcie sobie to ze Save the Bestem. W następnym meczu na pewno biorę Save the Besta. Żeby nawet go po prostu przetestować. No i co? Wieszamy Yoichiego i zaraz... Okej, tamten gen... Dobra, użyjmy searcha, może da nam jakiś value. Na pewno, o, jeszcze zapomniałem, gdy chodzimy po tym śladzie, jesteśmy szybsi. Ale czemu ona tak dyszy, jakby niosła 10 kilogramów czegoś? No 10 kilogramów, w sumie dla niej to może być dużo całkiem, to jednak nie aż tak bardzo się pomyliłem. Nie wiem, jeszcze ta może wyślę. Nie, naprawdę to jest dziwny killer. I przez to również mi się zbytnio nie podoba. Bo trochę tak ma dużo rzeczy, o których człowiek nawet nie wie. To, że ten pies lata jak szalony, pobugowany cały, to inna sprawa. I że to search jest też, moim zdaniem, trochę useless. Co to był za dźwięk? To ja nawet nie wiem. Też teraz DBD jest multum dźwięków, których nawet nie wiem, co oznaczają. O, to, tak jak teraz. Z tym Scourge Hookiem są też jakieś dźwięki dzikie. Szczerze pójdziemy po Yoichiego. Jedynie po to, żeby pokazać... Jednak po Jill Valentine pobiegniemy. Ale dobra, dzięki temu, że jest skrócony cooldown, to... O! I teraz Mori zaprezentuję wam. Widzę, że ktoś użył jeszcze nowego Invocation, to się chyba bodajże nazywało. Nie no, ona ma tak krzywy ryj. <laughs> Nie, Mori ma takie też średnie dość, moim zdaniem. Nie jestem jego największym fanem. Czy ona? Nie, nie jest w szafce. Ale też, Mori też ma średnie. Ogólnie, moim zdaniem jest to jeden... No, definitywnie najgorszy killer od dłuższego czasu, jak wyszedł chyba od Skull Merchant aż. Naprawdę, chyba od Skull Merchant, ale to Redirect Chase dopiero teraz sobie odkryłem i to jest całkiem mocne. Dobra, chodź tu, Julka. Dobra, ciebie jeszcze nie mogę zabić. Nie wiesz, ani razu nie wykorzystali tego perka nowego, że mogą tradować te haki. A zazwyczaj boty cały czas mi z tego korzystały. Ktoś tu jest? O, jest! O kurde. Niestety kamienie nam zablokowały, żeby Redirect Chase. Dobra, to na pewno trochę wzmacnia tego killera ten... I czemu teraz nie mogłem tego użyć? Nie rozumiem. Raz mogę to użyć, raz nie. No i właśnie to, jak już mówiłem, problem tego killera, że ma strasznie dużo rzeczy, których nie wiadomo czemu tak to działa, nie inaczej. Ajajaj, tu ja zrąbałem akurat. Ale teraz Redirect Chase'a mogłem użyć, to też trochę dziwne. A wcześniej nie mogłem. Nie, bo ściana była przed nim, może dlatego. Dalej nie mogę zabić. Nagrywa się to? Nagrywa się. Ale w następnym meczu normalny build złożę ogólnie i wezmę nową mapę, która, ciekawostka, nie wyjdzie ona na update, gdy ten chapter wyjdzie. Ta mapa dopiero wyjdzie później, co trochę też takie XD. O, tu są ślady. I to jest ten nowy surf, co też beznadziejnie wygląda. Moim zdaniem. Jezu, ale ten addon naprawdę świetny i na pewno biorę w następnym meczu Save the Besta, żeby zobaczyć, jak szybko możemy... O kurde, widzę, że uniknęła. Właśnie też ten pies ma małe hitboxy, dość zauważyłem. W porównaniu do Huntreski to każdy killer ma małe hitboxy. Nie wiem, spróbujemy ją... Te hitboxy na oknach to też uwielbiam. O, teraz nagle trafiło to. No, niestety tylko jedno Mori pokazaliśmy, więc w sumie to widzimy się w ekranie końcowym. No i dobra, jesteśmy już po pierwszym meczu. No, jak już mówiłem, nie jestem fanem tego killera. Jak on w ogóle tu chodzi, to też trochę XD. Niezła piratka, by the way. No, perki ma dość średnie.
Moc też. Ale dobra, w sumie w tym meczu też, na boty to też się inaczej gra. A też nie mam w ogóle blood pointsów, żeby wydać, żeby móc z normalnymi ludźmi pograć, więc widzimy się po prostu w następnym meczu, gdzie będzie normalny build na najnowszej mapie, co jest tylko póki co na PTB będzie. No i dobra, jesteśmy w drugim meczu na Ormond Lake Mine, czyli nowej odmianie z czym ona tu rzuciła?
Filthy rats out and about.
Nawet nie wiem, dobra, wzięliśmy ogólnie tak, Letala, tego nowego Scourge'uka, Painresa i Save the Besta właśnie. Painresa wziąłem, bo się będzie mógł fajnie łączyć z tym perkiem, gdy będziemy zmieniali położenie. A, bo Search mam, a nie Chase. Ale szczerze? Fajnie, że to uniknęłaś. Dobra, po prostu dawaj mi tą paletę. Cześć, Julka. Dobra, ładujemy już Save the Besta. Złapie? A nie, nie złapał. Jeszcze właśnie tak, na boty też się dziwnie tej mocy używa. Jezu, ale te boty to na genach to siedzą jak szalone. Zauważyłem na pewno. No chodź tutaj, szybciej. Dobra, dwa staki już za to mamy na Save the Bestie. Jezu. Ona jakoś szybciej przez okno nie przeskakuje, jakąś taką animację miała szybszą na pewno. Jakoś to się szybsze wydawała, ja nie mam nic po to, żeby szybciej przechodziła przez okna. Dobra, wiemy dzięki naszemu perkowi temu, jak się ten Scourge nazywa? Scourge Jack Compass. Muszę się nauczyć tej nazwy po prostu, gdzie gen ma najwięcej progresu. Witaj z powrotem krzyczenie na... O kurde. Czemu? Jezu, czemu byłem tak wolny? A co się z tym tu dzieje, to ja też nie wiem. Dobra, jakaś Tauri Kane. W ogóle śmieję się, że się trafił nowy surf. Nawet specjalnie nie rerollowałem, żeby był nowy surf. Mamy już 4 staki na Save the Bestie. To też fajnie. Dobra, powiesimy tutaj póki co. Co się śmiejesz? No i właśnie ten Search to też trochę useless. Kom! Dobrze wiedzieć, też tak uważam, masz rację w tej kwestii. Okej. Właśnie ta mapa też jest, zauważyłem, strasznie duża. I ma właśnie dziwne różne przejścia, co zarazem mi się podoba, jak i nie, bo ta mapa może być problematyczna, ale może mieć też swoje plusy, jak i minusy zarazem. Dobra, nawet nie będę korzystał z...
Super, że pobiegłeś, naprawdę, świetnie. Czy ja jeszcze dostałem cooldown, mimo że on nie po... Okej. Czy... Okej, dobra, ten... Okej, na pewno widać właśnie, że trochę ten killer jest zbugowany. Niestety. No, widzieliście sami, że ten pies postanowił nie pobiec, mimo że zaznaczyłem mu, że pobiegł i jeszcze cooldown dostałem, więc... Naprawdę X, ale ogólnie widać po tym psie, że jest pobugowany, mimo że to PTB to dalej. Parę miesięcy mają na pracę. Bez problemu, więc wydaje mi się, że akurat jeśli chodzi o animację, to naprawdę nie jest duży problem, żeby zrobić nie najgorszą animację. O, mamy tą Tauri Kane, niestety. Gdzieś ty pobiegł, psie. Dobra, szczerze ja bym ją zignorował, bo jest naszą obsesją. <laughs> Bo to ignoruję. <laughs> Noob. O, siemano. O, o, o! O, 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 zobaczymy, jaki szybki będzie teraz cooldown. O mój Boże. Okej. Czuję, że to będzie meta na tym killerze. Save the best i ten addon może być metą na tym killerze akurat. Bo to jest śmieszne całkiem. I to w sumie jest jedna z... Sklej japę. Twoje teksty są naprawdę akurat voice line'y beznadziejne. Ale dobra. Na czym ja to skończyłem? A, że czuję, że to może być meta na tym killerze i naprawdę to śmieszna meta. Więc no. To w sumie największy plus tego killera. No wiadomo, no na bota to nie mamy co tu zrobić w sumie. Fajnie, że ten pies znowu pobiegł. Naprawdę, świetnie. Kocham niezbugowanych killerów w tej grze. Jezu, czemu te ślady są tak ledwo widoczne? To też trochę dziwne. I czemu... Okej, super, że mi nie zaliczyło tego. No i właśnie o to mi chodzi. Nie podoba mi się to, że to jest strasznie pobugowane znowu. Fajnie, że tylko w prostej linii możesz biec.
Normalnie to jest pobugowane gorzej niż Twinsy. Póki co. Super, że nagle mi przestał dawać kill. Dobra, Puszek zabiją. Czy tam... Jak się ten killer nazywa? Killer. W sumie teoretycznie killer. Pies nazywa. Jakoś miał imię jakieś. Puszek. To jest po prostu Puszek. Puszek. No. No i zostały teraz dwa surwy.
Find me a rat.
Może przestać gadać o tych szczurach? Czemu jestem na tej linii? Nie działało mi to. Jezu, mam dobra, mam na maksa ten. Ja chcę Yoichiego, złapać go i zobaczyć, jak to teraz będzie. Chase'a. Nie, Chase, Chase, tak. Okej, idealnie obok, ale dobra, mam to wywalone jakby. Też tak uważam, Yoichi, naprawdę, masz rację w tej kwestii. Okej, ten pies znowu nie pobiegł, ja nie wytrzymam. Puszek, bądź użyteczny. Dobra, jakby mam to wywalone. Okej, to było naprawdę szybkie oślepienie, nawet nie wiem, jakim prawem tak szybko mnie oślepił. Nie wiem, już po prostu biegaj sobie. Gdzie ten Yoichi? O mój Boże. Okej, dobra, na szczęście go znaleźliśmy, bo boty są głupie. Czemu? Co? Czemu teraz przez dłuższy czas mocy nie mogłem korzystać? Okej, dobra, zobaczmy, jak to teraz będzie szybkie. Okej. Okej, balans. Oj, ten addon na 100% czuję, że dostanie nerfa. Naprawdę czuję, że ten addon takiego nerfa dostanie. Że o ja cię. A ty co się śmiejesz? Masz tak beznadziejny śmiech, że o ja cię. Okej. O, niemożliwe. Niemożliwe. Value z Chase'a było. To aż dziwne. Dobra, chodź tutaj ta Tauri Kane. Ale czemu jestem spowolniony? To też jest trochę głupie moim zdaniem. Dobra, no to znowu widzimy się w ekranie końcowym w takim razie. No i dobra, jesteśmy po drugim meczu.
No, ten mecz również był na pewno śmieszniejszy moim zdaniem, dzięki temu combo, co zrobiłem. Ale tak to w sumie nic więcej do powiedzenia nie mam, tak szczerze. No, podczas teraz podsumowania więcej powiem, więc continue, continue, woof, woof, waf, waf, miał, miał, miał. Takie właśnie rzeczy. O! I Dead by Daylight mi skraszowało. Super! <laughs> Okej, super. Dobra, to jeszcze raz cięcie. No i dobra. Jesteśmy po tych obu meczach już. Super, że mi DBD skraszowało jeszcze, naprawdę. Tutaj widzimy siedzącego puszka i to oto tego killera w pełnej okazałości, niestety. Bo <laughs> on okropnie wygląda, naprawdę. Design to Skull Merchant level. Ale dobra. Ten killer, ogólnie ten chapter to będzie definicja naprawdę beznadziejnego chapteru. Okej, to było... Okej. Same animacje są słabe, wszystko. Wow, super, że przyniosłeś dłoń. Naprawdę. Słabe. Największym plusem tego chapteru to jest tak. Mapa, która nie wyjdzie z tym chapterem, więc nie wiem, czy to mapy zaliczone pod ten chapter, ale naprawdę wizualnie jest ładna i chyba całkiem zbalansowana jest. Jeszcze bym musiał ją zobaczyć na normalnych ludziach, ale nie mam jak. Bynajmniej tym killerem. Oraz super, że chwila, był skrót klawiszowy jakiś, dobra, po prostu pod store wejdę i bio. I tak, jej perki, ten perk. Czy ja w poprzednim meczu go w ogóle wykorzystałem? W tym meczu, gdzie prezentowałem jej wszystkie adeptowe perki? Chyba nie. Dlatego też uważam, że ten perk strasznie jest sytuacyjny i nie będzie mocny. Jakby jedynie co to jak już śmieszny, co na plus oczywiście, ale tak to mocny nie. Scourge Jackpot Compass definitywnie najlepszy perk. To nie ma wata na to. I naprawdę fajny to jest perk. Jakby obstawiam, że raczej nie będzie w moich codziennych buildach, ale ogólnie sam w sobie dobry perk. Podoba mi się. No i oraz No Quarter, czyli kolejny perk, który jest niszowy. Co tu się dzieje? Widzę, że DBD próbujący zrobić zbugowanego killera Challenge Impossible. Ale no właśnie to też, ten perk jest strasznie sytuacyjny, trzeba pod niego cały build zrobić, żeby jakikolwiek value mieć, gdy tak się jak uważam, że no nie jest tego warty. Naprawdę. Moim zdaniem, gdyby to było nawet na leczenie, gdy innego surwa i cooldown ten perk mógłby mieć po tym, gdy by się aktywował. Moim zdaniem byłoby to wtedy uczciwe. Po prostu cooldown za to, gdy po prostu na każde leczenie i wydłużyć na przykład czas status broken. Moim zdaniem byłoby to dobra zmiana dla tego perku. Tak to co?
No Killera moc też nie jest ciekawa. Więc póki co PTB no, oceniam ogólnie takie 3 na 10. Jedynie ta ocena wyższa jest za ten perk. Ten Rig Compass jakiś, Jacked Compass. I za tą mapę w sumie, bo surf tak samo, beznadziejnie wygląda moim zdaniem i perki też ma tak średnie. Dobra, no to mam nadzieję, że się wam podobało i widzimy się w następnym odcinku kiedyś. Bye bye!